Dobra, ja chyba sobie tutaj, panie, zostanę na górce chwilkę i zobaczę, gdzie będę jechał, a się rozjadę. Tu na prawo, na tą górkę, koło kapa, chwilę stanę.
No zdecydowanie, nie ma co na razie się nigdzie tam, wiesz.
No, zgadza się. Ale fakt faktem, powiem ci, że jak tym czołgiem nie grałem, to dla mnie był, wiesz, złom, bo nie grałem, nie? A ile ja nim grałem?
Mhm.
Trzeci dzień, no to powiem ci, że coraz lepiej mi się nim gra.
No tak, on jest do zdzierżenia, no.
Żebym to kamo jeszcze miał, to powiesz, ja pierdolę, super. To tam kąsać kąsa, wiadomo.
Hmm?
No i ta DPS działa, fajna jest właśnie.
Co to ma działo zajebiste.
Działo przy ziemi praktycznie.
Ja można stać niziutko, nie?
No to fajne, pewnie.
Praktycznie cię nie widzą, kurwa.
O, AMX, kurde, się wystrzelał i się ładuje. No fajnie, fajnie.
Nie trafiłem.
Właśnie wiedziałem, że tam gdzieś w Dornę wycedził.
By się schował już, nie?
A mi weszło, udało się.
O, a ja rykoszet.
No tamtego z lewej weź dygnie, jak tam go widzisz.
Spróbuję, spróbuję. Jak tylko się pokaże, nie?
Ja tam się nie będę obkręcał, bo nie ma sensu.
Dostał. Klocek zamiast wieży.
Hecerek jedzie. Zdąży? Nie zdąży.
<laughs> Ups, coś mi się stało.
Na minę wjechał, biedny.
A, rykoszecik znowu Odisa.
Go tam trafiasz, ale masz dingi.
Tak. Cały czas trafiam, no mówię ci, że tylko dinga troszkę, nie? Ale go upoluję, niech tylko wyjedzie bardziej.
On teraz chyba nie wyjedzie już. No, coś tam ta soma chyba ciśnie.
Ta.
Nie wiem, czy się nie obkręcić tam właśnie, w tamtą.
Uuu.
Zmarszył się.
No, teraz tu będą jechać, kurwa, gnidy.
<laughs> Ja stanę chyba tam przy zakręcie gdzieś. Żebym ich widział tam z lewej, nie?
Pierwsza szuja już jest mała. Będzie go ciężko trafić.
Albo tu sobie za tą wydmą stanę, no zobaczymy. Gdzieś tam muszę stanąć.
Kurwa, łupią tam nasz.
Damy radę. Niech tu przyjeżdżają, to dostaną.
Ale do ciebie, tu jest takie wychylenie, właśnie można się ten, nie?
No z tym działkiem zajebiste pewnie.
No, gdzieś można skitrać w razie czego.
Zobaczymy. Na razie moja lornetka od ruskich nie działa.
Moja też, kurwa.
Jakieś podróby żeśmy kupili jakieś.
Zdzierstwo. Ja na Bałuckim. <laughs>
A, no chyba, że no.
Od Armaniego. Ormianiego, od Ormianiego.
A ja od Kevina Kleina kupiłem lornetkę.
Ormianin powiedział, że dobra panie, dobra, super lornetka. Jadą. Nie, to mały chuj.
No. Mogliby się tu powynurzać troszeczkę. No ja go tam nie ten, nie...
Kurwa. Ale gąsy mu postawiłem. No ale dostał za to. Hehehe. Frajer.
A oni się nie wrócą na kapa, powinni się na kapa wracać przecież. No ja go nie widzę.
A ja widzę wieżyczkę.
O, jest coś.
Dobre.
A tak, aby tylko go widziałem.
Jedzie, jedzie, jedzie tutaj M6.
Jadzie. Nie trafił mnie jeszcze, przecież sobie się nie ruszał nawet praktycznie.
Kurwa no. Ładnie.
Lejemy dziada. Chyba tam pocisnę kawałek.
Nie ma.
Bo się wrócili.
Co oni? Ta, oni się cofnęli.
No właśnie. Teraz możemy im w dupę ładować.
Nie dojedziemy do nich, a żeby tam kurwa nasi nie padli i dopiero będzie wesoło. Kontra przyjedzie. Tu chodź, na górkę.
Powiadasz?
Tu, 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 tu. No w prawo jest tej górki, będziemy ich wtedy widzieć. Ta, to pamiętam z CW. Widać wtedy. Dawaj, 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 z górki będziemy mieli zajebisty bić.
Spoko.
Pamiętasz, Franco? Spoko.
<laughs> No a jak?
Spoko. Widziałeś? Patrz jak głupią. Kurwa. O, dobre.
Na słuchawkach?
Ej, kurwa, wycięli wszystkich, ty.
No.
Spoko, tak jest, Franco.
Te kurwa już tutaj są te.
No, damy radę.
Z pąką.
Ja mam trochę przymulony silnik, bo na gaz przerobiłem, ale chuj, jadę.
TGSP ma dużo hapsa, powiem ci.
No zaraz miał mało.
Wiesz?
O panie, zanim ja dojadę, to już te Tygrysa Porsche nie będzie.
Spoko. Jebaj.
Łe, no to nawet...
On nie chce się wynurzyć, gnida.
No to trzeba do niego podjechać.
No trzeba się pofatygować, kurwa, po placka z dupy, no ale on nie, on już nie żyje.
No.
Teraz na słuchawkach gram, to
Nie przebija, właśnie dobrze zaraz, że nie przebija.
słyszę, jakby kurwa z kopyta koń uderzał.
Może gdzieś tu lata jakiś wielbłąd po pustyni, kurwa.
Człowieku. Mówię ci, jakby w jakąś blachę kopał, kurwa, kuń.
Ło.
O.
Ło, kurwa.
O.
Chuj nie gra.
Daj spokój. A miałem miliony zarabiać, kurwa.
Tak.
<laughs> Oszukali mi banda złodziei polskich decydentów, kurwa.
Tak jest. I dykty ciężkie i chuj.
No. <laughs> Jezu. No, najebałem to, daj spokój.
No w chuj.
Na pizza.